Puls miasta, serce bije, echo w bramach. Julcia walczy, a my razem w jej ramionach. Ciemność nocy, ale w nas światło trwa. Niech te wersy leczą, niech płynie ta gra. Pomóżmy Julci, to nie tylko słowa. Wspólny bić serc, by zmienić świat od nowa. Każdy gest to siła, razem tworzymy most. Ręka w rękę, z nadzieją na przyszły rok. Płyną dni, a walka nie ma końca. Julcia ma marzenia, my dajemy słońca. Każdy grosz, każda myśl to wsparcie. Choroba nie wygra, gdy w miłości starcie. Pomóżmy Julci, to nie tylko słowa. Wspólny bić serc, by zmienić świat od nowa. Każdy gest to siła, razem tworzymy most. Ręka w rękę, z nadzieją na przyszły rok. Płyną dni, a walka nie ma końca. Julcia ma marzenia, my dajemy słońca. Każdy grosz, każda myśl to wsparcie. Choroba nie wygra, gdy w miłości starcie. Pomóżmy Julci, to nie tylko słowa. Wspólny bić serc, by zmienić świat od nowa. Każdy gest to siła, razem tworzymy most. Ręka w rękę, z nadzieją na przyszły rok. Tu nie ma granic, tylko wola i czyny. Każdy z nas może być tej walki siłą. Niech echo tych wersów rozbrzmiewa daleko. Dla Julci serce, niech płynie rzeka. Pomóżmy Julci, to nie tylko słowa. Wspólny bić serc, by zmienić świat od nowa. Każdy gest to siła, razem tworzymy most. Ręka w rękę, z nadzieją na przyszły rok.